Trochę wieje. Jak to się nazywa? Jugo?
Długo.
Widać cię? Pokaż się. Nie widać cię. Jezu! Tyle razy jesteśmy, jeszcze nigdy to tak nie wiało, nie? Ciekawe, czy w kamerze będzie słychać? Chyba tak. Ale na pewno się rozpaliła ta świeczka na te komary. Nie wiem, czy komary są w stanie się utrzymać przy takim wietrze, jak my ledwo siedzimy na krześle. Dobra, zobaczymy. O, uspokoił się na chwilę. Cisza. Ale powyry... takie porywy, nie? No i cisza. Zaraz przyjdzie.
Jak nagrywasz, to się specjalnie uciszyło.
No właśnie, nie? O, leci samolot. Z Dubrownika pewnie. Tam jest Dubrownik w tamtą stronę, nie? Ciekawe, czy widać. Może. Nie, chyba nie będzie widać. No ty, cisza jest! Włączyłam telefon. Dobra. Nagram, jak będzie wiało.
Cięcie.
Cięcie. O, uwaga. Idzie.
Cięcie to wiatr zaczyna z lewej iść.
<laughs> Ale charakterystyczny, nie?
Mm.
Zobacz, jak się uspokoił. Chciało łeb urwać.
No, już.
Dobra.
Włącz nagrywanie, to sobie będziemy mogli po ci w spokoju drinka wypić.
Co, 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 co? Łe, łe, łe?
C, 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 C. Ja, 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 ja.
O, uwaga! Zaczyna się. I znowu przestało. Tam jest e, twierdza i właśnie przyjechał samochód. Dobra.
Ty, a może to wiatr te ścianki przestawił?
Wow. <laughs> Ta Żyda mamy z tyłu i się tutaj rozpycha, jak kurwa Izrael w Palestynie.
Rozpycha jak?
<laughs>
O.
O, idzie, idzie.
Filmik antysemicki poszedł.
Wow! Trochę wieje! Trzymaj te szklanki.